Witam w kolejnej części serii Czego Świadkowie Jehowy nie wiedzą o swojej organizacji. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się różnymi dziwnymi teoriami, które Świadkowie Jehowy rozpropagowali głównie w latach 40. XX wieku, ale pamiętajmy o tym, że to było już po 1919 roku, więc według teorii Świadków Jehowy, według doktryn to było już po ustanowieniu niewolnika wiernego i roztropnego przez Boga i Jezusa, czyli no dziwne byłoby, gdyby na przykład to, co oni wtedy publikują w swoich czasopismach, byłoby niezgodne na przykład z nauką. No bo skoro to Bóg i Jezus i Duch Święty wszystko zatwierdzał, no to znaczy po prostu, że ten Bóg wprowadzałby Świadków Jehowy w błąd albo wręcz bezczelnie kłamał. Więc no dziwne byłoby to, że gdyby okazało się, że te teorie byłyby nieprawdziwe, no bo tak przecież sami Świadkowie Jehowy twierdzą, że cały czas wtedy też działał Duch Jehowy, Duch Święty i Jezus Chrystus. Zobaczmy, co pisano chociażby w Złotym Wieku, czyli czasopiśmie poprzedzającym Przebudźcie się, co tutaj ten niewolnik wybrany przez Boga mówił. Wręcz można byłoby powiedzieć, że oni w jakimś stopniu prowadzili taką krucjatę przeciwko nauce, przeciwko chociażby medycynie, która poprawiła między innymi zdrowie ludzi, ale również zaczęli dziwne metody promować. Na przykład promowali coś takiego jak elektroradiometr Abramsa, w skrócie ERA. Oni to aktywnie promowali, takie urządzenie, które było wynalezione przez doktora Alberta Abramsa. Twierdzono, że potrafi ono zdiagnozować i wyleczyć każdą chorobę na odległość, na przykład z kropli krwi przesłanej pocztą, manipulując elektronami w ciele. I w Złotym Wieku zachęcano do korzystania z tych usług, mimo że naukowe badania wykazały, iż urządzenie to było zwykłą skrzynką z kilkoma drutami i żarówkami. Jakoś mi się to kojarzy z dzisiejszymi dziwnymi wynalazkami cudownymi, ale tak wtedy było. No, <laughs> także to dziwne. Ciekawe, że organizacja 23 kwietnia 1924 roku w Złotym Wieku napisała, cytuję, dla wszystkich, którzy są oświeceni obecną prawdą, urządzenie Radio Biopro powinno być postrzegane jako dar od Pana w celu łagodzenia cierpienia i przygotowania ludzi na nowy porządek rzeczy. Czyli organizacja świadków nie tylko twierdziła, że to jest urządzenie przydatne, ale wręcz twierdziła, że odrzucenie tego urządzenia to tak jakby odrzucenie Boga i brak wiary. Jak myślę, że po prostu jak nie wiemy o co chodzi, to chodziło o pieniądze, oni mieli pewnie jakiś układ w tym, żeby to promować. Nie sądzę, żeby oni tak za darmo to robili.
No ale zobaczcie, Świadkowie Jehowy, tak właśnie wasza organizacja promowała takie oto urządzenie. No i tak jak mówię, no to przecież było po tym, jak już Jezus wybrał waszą religię za tą główną religię, czyli tą prawdziwą. Skoro oni tak mówili, no to znaczy, że mówili te rzeczy od Boga i Jezusa i Duchem Świętym oczywiście to było potwierdzone. No ale jeszcze też mówili o innych rzeczach, na przykład jeśli chodzi o leczenie raka czy innych chorób, to publikacje świadków sugerowały, że rak jest spowodowany przez robaki wewnątrzkomórkowe lub niewłaściwe jedzenie. Promowano diety oparte na dziwnych założeniach, na przykład zakazano jedzenia winogron z nasionami, czy unikanie pewnych kombinacji produktów, które rzekomo miały eksplodować w żołądku. <laughs> Tak, a więc to była ta mądrość boska. <laughs> O mądrość boska, tak? I co jeszcze mówili? No, na przykład o chorobach psychicznych uważano, że te problemy psychiczne wynikają z wpływu demonów, a nie z procesów biologicznych w mózgu. Co w sumie trochę jest chyba do tej pory, niestety się tak utarło u świadków, że jak masz depresję, to się pomódl. Jakoś to się aż tak dużo nie zmieniło. No może się zmieniło to, że jednak świadkowie korzystają z pomocy psychiatrów, czy nieraz psychologów, chociaż to już rzadziej. Przeważnie jak korzystają z tej pomocy, to nie mówią, że są świadkami Jehowy i to jest to najgorsze, czego nie mówią lekarzom. To prowadziło wtedy też do sytuacji, że zamiast pomocy ktoś medycznej, no to się modlono, tak? Albo masz zaangażować się więcej w działalność organizacji. Przez 30 lat świadkowie też nie mogli się szczepić, ponieważ napisano w Złotym Wieku z 4 lutego 1931 roku, że szczepienie to bezpośrednie naruszenie wiecznego przymierza, które Bóg zawarł z Noem po potopie. Twierdzono, że szczepionki to ropa i ścieki, które zanieczyszczają krew, a wielu dzieciom świadków odmawiano ochrony przed polio czy ospą, dopóki organizacja nie zmieniła zdania nagle w 1952 roku i nazwała to Nowym Światłem. Polio wiemy, że na przykład w Stanach to było duży problem, czy ospa, teraz wiemy, że to chroni ludzi przed wieloma, wieloma tymi chorobami, a wtedy tak uważano, że to jest złe i że to narusza jakieś prawa boskie. Też uważano, że gotowanie w aluminiowych garnkach to przyczyna obłędu i raka. Na przykład w Złotym Wieku z września 1930 roku czytamy, że aluminium powoduje raka, choroby Brighta, cukrzycę, reumatyzm i wiele innych dolegliwości. To trucizna najgorszego rodzaju. Tak, więc tutaj te mądrości były bardzo widać takie mocne.
Co jeszcze? No na przykład ciekawy był stosunek do zwierząt. Zwierzęta były postrzegane jako bezpieczniki emocjonalne i w latach 50. czy 60. ostrzegano w publikacjach świadków przed zbyt bliskim przywiązaniem do zwierząt domowych i sugerowano, że jeśli ktoś rozpacza po śmierci psa tak bardzo jak po człowieku, to stawia zwierzę na miejscu Boga i to jest bałwochwalstwo. Nawet zwierzętom się dostało. Świadkowie nauczają, że zwierzęta nie mają nadziei na zmartwychwstanie, czyli pies czy kot, który umiera, to znika na zawsze, tak? I że w nowym świecie będą różne zwierzęta, ale nie będą to te same zwierzęta, które znamy dzisiaj, czyli że zwierzęta nie zmartwychwstaną. No to tak na przykład dla dziecka, które takie zwierzę umarło, no to na pewno było to bardzo pocieszające. Teraz, jak wiemy, te współczesne różne ilustracje świadków, no to są pełne takich obrazków infantylnych, gdzie ludzie głaszczą lwy, niedźwiedzie i tak dalej, więc jest to takie narzędzie rekrutacyjne, takiej indoktrynacji, szczególnie dla dzieci i osób wrażliwych. Ja na przykład na takie cierpienie zwierząt jestem też uwrażliwiony i szczerze powiedziawszy, to mnie w jakiś stopniu poruszało i to też jest właśnie taka metoda dla rekrutacji do świadków przywiązania jakiegoś emocjonalnego. Jaki był też stosunek do kobiet? No na przykład było bardzo szowinistyczne i wręcz uczono o niższości kobiet. Na przykład 1930 rok, Złoty Wiek z września. Z faktu, że kobieta ma mniejszy mózg niż mężczyzna, wynika, że jest ona mniej zdolna do zarządzania i kierowania, jest naturalną strefą jej jest podległość. Kobiety rzadko kiedy są zdolne do obiektywnego myślenia, ich decyzje są zazwyczaj podyktowane emocjami i sentymentami, co czyni je niezdolnymi do sprawowania urzędów. To mówiła Organizacja Boża, wybrany niewolnik wierny i roztropny przez Jezusa i Boga. Świadkowie też nie powinni tak naprawdę ratować swoich zwierząt w żaden sposób, ani nie podawać im jedzenia z krwią, tak oficjalnie według tych doktryn świadków tak powinno być. W zasadzie to nie wiem, czy to się zmieniło teraz, czy oni tam jakieś nowe światło im spadło z nieba, czy nie. W każdym bądź razie, gdy weźmiemy pod uwagę to, co napisali wcześniej w swoich magazynach w Strażnicach, to tak naprawdę nie powinien spożywać kot czy pies świadków, czy jakieś inne zwierzę mięsa niewykrwawionego, albo przynajmniej jest to dylemat pewien, kwestia sumienia. Czy chrześcijanin postępuje właściwie, dając swojemu zwierzęciu pokarm zawierający krew? Chrześcijanin nie powinien karmić swojego zwierzęcia krwią ani produktami zawierającymi krew, jeśli ma nad tym kontrolę. Strażnica z 15 lutego 1964 roku, wersja angielska. Tam później powiedziano, że jak nie ma dostępu do innej karmy, to staje się to już kwestią sumienia. Czyli to też takie, no nie masz dostępu, to możesz karmić psa, na przykład karmą z krwią, masz dostęp, to nie powinieneś karmić. Może też powinni to zastosować do ludzi. Nie masz możliwości innego leczenia, to powinieneś przyjąć krew. No ale jak widać, ta organizacja nawet wyda tobie dyspozycję odnośnie tego, czy możesz albo jaką możesz lub nie możesz karmić swojego zwierzaka. Co więcej, nawet nie możesz zrobić swojemu pupilowi transfuzji. Boże prawo dotyczące krwi odnosi się również do zwierząt. Kiedy zwierzę zostaje zabite, jego krew ma zostać wylana na ziemię. Chrześcijanin nie może zatem świadomie podać krwi swojemu zwierzęciu domowemu, ponieważ oznaczałoby to niewłaściwe użycie symbolu życia. Strażnica z 15 lipca 1964 roku, pytania czytelników. Czyli w zasadzie jak idziesz do weterynarza i nie podasz zwierzęciu krwi, no to nie wiadomo. W sumie to ten zwierzak nie ma nadziei na zmartwychwstanie, więc czym się wtedy obciążasz? Bo ja tutaj, znaczy wiem, że to żadnej logiki w tym nie ma, no ale tak jak oni mówili wcześniej, że zwierzę nie może zmartwychwstać, czyli nie ma nadziei na raj, no to w zasadzie co to byłoby szkodziło przetoczyć krew? A to wtedy ty byś się obciążył winą jakąś i by cię Bóg wtedy ukarał i byś zginął w Armagedonie, bo podasz krew zwierzakowi i on przeżyje, tak? Przykładowo musiał mieć na przykład operację. No to tak po prostu, ja mówię, ta organizacja to nie dość, że ludzi nienawidzi, to jeszcze i zwierząt tak samo widać, no ale zresztą w Betel żadnych zwierzaków nie mogą trzymać, więc oni tam pewnie tych zwierząt tak bardzo kochają, że aż naprawdę nigdy żadnego pewnie nie mieli. Co oni jeszcze tam ciekawego mówili, jakie mieli teorie? No na przykład wcześniej można powiedzieć, że oni uważali, że tron Boga to jest literalnie w kosmosie. Tak, oni uważali na przykład, że Bóg mieszka w gwiazdozbiorze Plejad, a konkretnie na gwieździe Alcyone. Konstelacja Plejad wydaje się być miejscem wiecznego tronu Boga, centrum, wokół którego obraca się cały wszechświat. Znowu kilka takich bardzo ciekawych, chorych przepisów, które ta organizacja posiadała. Także to jest bardzo ciekawe, że w ten sposób ten kanał łączności takie rzeczy przekazywał od Boga i Jezusa przez Ducha Świętego. Więc świadkowie Jehowy, pamiętajcie o tych naukach. Jeśli są one nieaktualne, to znaczy, że wtedy były fałszywe. A może teraz są fałszywe te, które zmienili. To jest bardzo ciekawe. Zadajcie sobie to pytanie, które w końcu nauki są prawdziwe. Bo jeśli mówicie, że to jest prawda, to nie może być dwóch prawd. Tamto musiało być fałszywe, jeśli teraz twierdzicie, że to, co teraz jest prawdą.
No ale to wtedy przyznajcie, że Bóg kłamał i Jezus w taki sposób, no bo inaczej, no to musicie przyznać, że ci ludzie po prostu wymyślają sobie takie rzeczy i nie ma nic to wspólnego z żadnym Bogiem, Jezusem i oni nie są żadnymi tam wybranymi przez Boga, tylko po prostu zmanipulowali was niestety. A żeby się z tego wyrwać, trzeba też trochę mieć odwagi, podważyć to, co wierzyłeś do tej pory. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym.